Czołem, witajcie, ja jestem Aberka i moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie Fall Guys, czyli najlepszą gierkę na świecie. Spójrzcie tylko na to, jako pierwsza gra, a w ogóle jesteśmy z Bobiksonem, prezesem Fall Guys, witam serdecznie, moi drodzy, jako...
Pozdro! Prezesem?
No tak, tak cię nazwałem, bo on do, do finału raz doszedł.
A, no to... Y, a.
On jest dobry, słuchajcie, on jest dobry w tą grę.
<laughs>
Ja jestem oczywiście najlepszy. Nie, dobrze, dobrze wiemy, że jestem beznadziejny, ale będę się starał. Raz byłem w finale, a teraz w tym odcinku wygramy. I jako pierwszą właśnie tą gierkę do zakwalifikowania się dobrali coś, czego totalnie nie potrafię.
Ta.
Ale umówmy się, którą gierkę ja potrafię, stary?
Tutaj trzeba...
Ty, wywaliło mnie.
Tutaj trzeba mieć szczęście moim zdaniem.
Wow, wow, jestem pierwszy. O nie, teraz nie, teraz nie.
O, ale cię... Czyli cię wywaliło ty, typowo?
O, o, jestem drugi! <laughs> Robimy to, robimy to! Wskakuję, dobra, szybko! Ej, stary, ja nie jestem, ja nie jestem taki w to zły!
Ale... Okej. Ale walnął cię chyba wiatrak, czy cię nie walnął?
Tak, walnął mnie wiatrak, walnął mnie wiatrak. Ej, lecimy, stary, po wygraną. Lecimy po wygraną, byku! Jestem e, szósty?
Dawaj!
Coś takiego, szósty łamany na osiem.
Ojej, ja to mam lipę, chłopie.
No to nie, to stary, ja nie mam lipy.
Ja to na samym początku jeszcze.
Ja, ja to wygrywam. Ja to, stary, wygrywam. Ja lecę środkiem, lecę środkiem.
Ale dobra, myślę, że cię oczywiście doganiam. Doganiam.
Nie! Zrzucił...
Środkiem pobiegłeś?
No nie, tak, ale mnie zrzuciło gdzieś.
Ale ten, zrespisz się tam dalej, czy tutaj na początku?
Nie, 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 na samym początku się, stary, zrespię.
Ej, nie leć, nie leć środkiem, ja ci radzę nie lecieć środkiem, bo tutaj może się...
Znowu mnie wyrzuciło w ogóle. Dobra, to biegnę bokiem, stary.
No.
To biegnę bokiem wobec tego. Ej, okej, to...
Tak, bo powiem ci, na przykład zobacz, ja teraz cały czas zawsze biegnę bokiem i przez to wyprzedzam wszystkich, bo każdy liczy na szczęście.
A, jesteś tutaj obok mnie. Aha.
A, no nie! Serio miałem takie nieszczęście!
Okej, dobra, dobra.
Jak ci idzie?
U mnie nie jest źle. Dobra, muszę poczekać.
U mnie też nie jest źle, zaraz wskakuję.
Czekam na... Czekam. O, teraz, teraz jest przejście. No nie, nie nacisnąłem <laughs> spacji.
Dobra. <laughs> Dawaj szybko, chłopie, bo możesz mieć problem.
Naprawdę.
A wy pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, zostawiacie łapeczki, bo to jest bardzo ważne.
Eee. Subskrybujcie codziennie o siódmej filmy, a ja właśnie wchodzę, stary, na metę. Ja sobie dam radę. Ja jestem qualified.
I jeżeli chcecie kolejne odcinki z Bobusiem, to tutaj musi być ile?
Kolejny. Po odcinek...
Z piętnaście?
No, dobra, dziesięć tysięcy łapek w górę.
<laughs> Dobra.
dziesięć tysięcy łapek w górę. Zostawiajcie suby, bo codziennie są tutaj filmy. A jeżeli ten po będzie odcinek popularny, to na pewno Fall Guys będzie na tym kanale więcej.
Tak.
I wpadajcie na Instagram Abra i ty. Tak, no, to jest, to jest fajna rzecz, bo tutaj macie.
No, więc musicie wpadać, polecam bardzo serdecznie.
Polecam bardzo serdecznie, a my przeszliśmy pierwszą, słuchajcie, tutaj rundkę, więc zobaczymy, jaka będzie kolejna.
Tak, o. <laughs>
Patrzcie, ja jestem tutaj taki teraz duży na kamerce, a teraz, słuchajcie, jestem taki mały, no.
A ten, y, słuchaj, y, szklanki posprzątałeś?
Jakie szklanki? Nie, nie patrzcie na te szklanki!
Za tobą. <laughs> Weź dobra, musisz to posprzątać.
Nie, nie było żadnych, nie, nie, nie pa... Nie, nie będzie.
<laughs>
Dobrze, jak będzie dwa tysiące komentarzy posprzątaj szklanki, to posprzątam. Umowa stoi?
Y, dobra, to ja porobię dwa tysiące multikont, chyba mi się wydaje.
Ha! Umowa stoi, dwa tysiące komentarzy i posprzątam. Stary, tam jest tak, dzbanek, szklanka, szklanka i szklanka.
Ty, a słuchaj, y, słuchaj, pięćdziesiąt tysięcy i Bobuś to przyjedzie i posprząta.
No. pięćdziesiąt tysięcy łapek. A, komentarzy.
Komentarz.
Okej, e, dobra, pięćdziesiąt tysięcy, zróbcie to. <laughs> Nie, to jest niemożliwe.
<laughs>
Tego nie będzie, ale za to jest moja jedna z lepszych gierek. To warto zaznaczyć.
No.
I to jest jako druga. Więc ja mam szansę, stary, tutaj dojść do trzeciego etapu.
Ty, pomyśl, jakbyś to miał w finale.
O stary, ja bym mógł wygrać finał.
Ta.
O, jesteśmy obok siebie jak bracia!
<laughs> O, jesteśmy koło siebie!
Woo! Dobra, to dawaj.
Pozdro, Bera.
Pozdro! Dobra, dwadzieścia dziewięć kłol... Ej, stary, no weź, bo my przez to przegramy.
<laughs> Dobra, dawaj, lecimy.
No stary! Ja nie chcę te tego przegrać, to jest moja ulubiona gierka.
Na początku... <laughs> Na początku...
Ty, ty, ty wiesz, że tam nic ci nie grozi, więc ty się tam nie stresujesz, ale ja nie jestem w to najlepszy, więc ja się boję. Jak ty mi tutaj wiesz, tak no.
Dobra, i dawaj tutaj lecimy. Jak ci idzie?
Stary, jestem jakiś taki szósty?
Szósty?
No, coś takiego.
Ty, elegancko, ja tu jestem pod koniec.
No. Teraz to trzeci. Trzeci. O, dobra, już nie trzeci, ale, ale nie, naprawdę.
Za tobą biegnie tyle osób, że chłopie masakra.
Ale nie, stary, mi to naprawdę dobrze idzie.
A mi beznadziejnie, więc...
Nie, no stary, o, dobra, przewróciłem się pierwszy raz, ale u mnie to, stary, naprawdę gitara.
A ja się ciągle przewracam. Dobra, ja tak będę chyba albo, albo na styk, albo mnie nie ma.
Dobra, okej, to ja, stary, jestem jakiś taki dziesiąty.
Dobra. Ja nie wiem, powie, nie wiem ci, który będę, ale na styk, totalnie.
Dobra, dwunasty, chyba dwunasty. Więc moi drodzy, lecimy z kolejną gierką, a ja tylko szybko przypominam w w w kropka abra kropka y t, kozackie koszuleczki i bluzy, słuchajcie, tam na was czekają.
Ja jestem... Ja byłem dwu...
Takie o, na przykład możecie sobie obczaić, czy chociażby plecaki, słuchajcie, z darmowa dostawa od stu czterdziestu dziewięciu złotych, czyli na przykład kupując plecak i koszulkę macie dostawę za friko. Plecaki są białe i czarne, są Abra Team, Bobo Team oraz różne inne, więc obczajcie sobie koniecznie.
Ta. Więc wpadajcie i ogarniajcie.
E, tak, a teraz... I to było na dużej kamerce, a teraz...
Ja się zakwalifikowałem jako przedostatni.
A teraz jestem na małej kamerce. Tak, w w w kropka abra kropka y t, pierwszy link w opisie i są bluzy, słuchajcie, są koszulki, inne rzeczy.
O nie.
Co to jest?
Pamiętasz te takie te?
Ej, ja, ja to umiem. Ja to umiem.
Umiesz to?
Ja, nie, trzymajcie za mnie kciuki, błagam.
<laughs>
Stary, jest piąta minuta odcinka, ja nie chcę przegrać.
Piąta?
Proszę, piąta.
A no, powiem ci, no troszkę by było wstyd, ale no, no najlepszym nawet się zdarza.
cztery pięćdziesiąt jest, ja muszę to wygrać. E, dobra, stary, dwadzieścia osiem, tak? Jest.
Tutaj moim zdaniem na środku się trzeba starać być.
No mniej więcej tak właśnie jestem.
Dobra, na początek to jest easy.
Okej. Ej, ale... Pytanie, jak bardzo ludzie w to są słabi, bo ja akurat mnie się wydaje, że nie jestem taki beznadziejny w to.
Ja tu chwytam nawet tych ludzi od razu, żeby przegrywali.
Czym się chwytało?
E, lewym przyciskiem myszki.
Czyli tak jak uderzenie w Minecrafcie.
Ale na początku ci powiem, radzę ci uważać, naprawdę, bo łatwo się nacisnąć tak, że się nie, samemu nie zakwalifikujesz.
Aha. Dobra, dobra, póki co, póki co jest bezpiecznie, stary. Póki co jest naprawdę bezpiecznie.
No, na razie jest... Oj, teraz za dużo osób już było. Oj, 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 oj.
Oj, prawie ktoś spadł, dobra. Tutaj jest niebezpiecznie, ale dobra, żyję.
Dobra, na drugą... Oj, na styk, chłopie, widziałem.
A, no ta na styk, stary, dobra. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, wiesz, mogło być na styk, ale ważne, żebym przeżył.
Nie, ja ci powiem, ja tego na przykład nie lubię, jak to zacznie przyspieszać.
A ja to bardzo lubię.
Nie, a jak zacznie przyspieszać, chłopie, to powodzenia życzę.
O! Dobra, do podskoczenia.
Tu trzeba uważać, żeby się nie wywalić, chłopie. Jak się wywaliłeś, to po tobie.
Ta, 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 ta. No tak, tak, to prawda.
A tutaj bardzo łatwo, <laughs> moim zdaniem, się wywalić, bo jest tyle ludzi.
Ty, ale naprawdę jeszcze nikt nie zginął? O, wywaliłem się.
O! Ale ja miałem problem, problem!
Drugi raz się wywaliłem. I trzeci raz się wywaliłem.
Oj, chłopie! Nie! Ja odpadłem! Złapał mnie jakiś ćwok.
Naprawdę? Dobra, ja żyję. Dwie osoby faktycznie odpadły.
No nie! Dawaj, dasz radę, chłopie, dasz radę, dawaj, trzymam kciuki.
Stary, trzy odpadły.
Kurczę, odpadłem jako pierwszy.
Przewróciłem się, ale żyję.
<laughs> Dobra, trzymam kciuki oczywiście.
Dobra. Wow, to to już jest naprawdę hardkorowe, stary.
No, ale teraz to zacznie przyspieszać, zobaczysz teraz, patrz. To jest ciężkie!
Wow, ale ty... Co ja?
O kurde, to jest hardcore, stary.
No. Dlatego ja ci właśnie mówiłem, że to jest takie, przy dużej ilości osób to jest bardzo ciężkie moim zdaniem.
Stary, osiem sekund.
Dawaj, dasz radę?
osiem sekund mam.
Trzymaj się! Dawaj!
Nie! Ostatnia sekunda! Ostatnia sekunda!
Dałeś radę?
Prze...
Nie?
Nie!
No nie.
No nie!
Ale chłopie, a ty mówiłeś, że to jest easy.
No nie! Ostatnia sekunda!
<laughs>
Stary, a ile osób zostało?
Dziesięć.
Stary, sześć zostało.
Finał.
Sześć zostało.
Sześć? To jeszcze lepiej, chłopie.
Ja nie wierzę.
Przed finałem normalnie.
Nie wierzę. Okej, moi drodzy, jesteśmy z powrotem i to jest chyba jedna gierka, e, która naprawdę mi nie wychodzi. Tak jak zawsze mówię o wszystkich, że mi nie wychodzą, tak z tą naprawdę jest ciężko.
Tak.
Więc jeśli ja, słuchajcie, tutaj e, przegram w pierwszej, to będzie naprawdę... Nie, to będzie taki wstyd, to będzie taki wstyd.
O, i tutaj, tutaj chodzi, żeby być jak najszybciej, jak najszybciej.
Tak, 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 to to jeszcze ogarniam, ale naprawdę to będzie taki wstyd, jak ja, stary, to przegram, nie?
No, dawaj, biegniesz. Chłopie.
Dobra, przeskakuję, okej, idę tutaj na górę.
Oj, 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 tutaj już coraz ciężej się robi.
Dobra, jestem na tym, jestem na tym etapie już dalszym, więc biegnę.
Dawaj i lecisz. Dawaj szybko, szybko, nie możesz się zatrzymywać, chłopie. To jest jak najszybsza gierka.
Aha. Dobra.
Bo jak się zatrzymasz, to po tobie. Ja ci mówię, po prostu po tobie.
O nie, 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 ześlizgnąłem się. No i stary, no i mamy przegraną, nie?
No i ty, teraz to już ci powiem, <laughs> módl się tylko, żeby ci się udało.
Ta, teraz to już na pewno łatwo nie będzie.
No, bo teraz tutaj już się zaczyna taka po prostu lipa, ponieważ wszyscy tam, wiesz, gracze, co nie?
Aha. Dobra, jestem na kolejnym.
I przez to jest po prostu lipa.
Okej, jestem, stary, na kolejnym, więc myślę, że jakieś jeszcze szanse są.
Dobra. No, a ja też nawet mam... Oj, troszeczkę, troszeczkę będę miał lipy, ale dobra, nawet nie jest źle.
Dobra, dobra, dobra. Ja jeszcze, stary, daję radę.
I jak ci idzie? Bo ja już mam prawie koniec.
Jeszcze w miarę.
Dosłownie jeszcze troszeczkę, już będzie koniec.
Aha. Okej, no nie, ześlizgnąłem się. O stary, ja to mogę, wiesz, naprawdę jeszcze przez godzinę robić.
No nie! Dobra, ale trzymam, trzymam kciuki, chłopie.
No to stary, trzymaj kciuki, bo to naprawdę easy nie będzie.
Dobra, a ja tutaj mam naprawdę mega lipę, ponieważ rozhulali to tak beznadziejnie, że to szok.
Dobra, jestem na kolejnym etapie, stary. Jest pięciu zakwalifikowanych, no ja jestem, no ja mógłbym zdążyć.
Dobra. No. Ja ci będę ci ich zatrzymywać w razie czego, więc nie ma problemu.
A to dobra, pomagaj, to pomagaj, stary.
Ja jestem już na samym końcu, będę ich zatrzymywać.
Okej.
Dawaj, widzę cię, chłopie. Widzę cię. Uważaj, powoli, powoli.
No nie, no popychają mnie, stary.
O chłopie, ja mam lipę.
Stary, lecę.
Ja, ja ledwo przegrałem.
Dobra, lecę. Stary, będę, dam radę!
Dawaj, dawaj szybko, widzę cię, chłopie, macham ci.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy! I cyk, osiemnasty.
Dawaj, elegancko.
Ej, ale to ja nie wiem, czy ja pierwszy raz w życiu tego nie przeszedłem, a może drugi.
No, ale powiem ci nawet szybko, bo byłeś w pierwszej dwudziestce, więc elegancko.
Ej, ale myślałem, że będzie gorzej. To stary, to naprawdę nie, nie jest źle.
Bo właśnie tutaj ci powiem, trzeba uważać, bo jak jest ten pęd ludzi, to nie ma tutaj w ogóle co iść z ludźmi, bo to się nie da.
Ej, ale robimy to, słuchajcie, robimy. Wy subskrybujecie kanał, my robimy Fall Guys, słuchajcie, jest dobrze.
I co? E, wygrywamy finał tym razem.
E, tym razem, stary, ja byłbym, naprawdę mi sekundy brakowało.
I wreszcie będzie tytuł odcinka Wygrałem finał.
Ja nie żartuję. O stary, wiesz, jak, jak to, stary, to ludzie by pomyśleli, że nie jestem taki beznadziejny.
To by było dobre! Ej, to naprawdę trzeba spróbować. Słuchajcie, naprawdę gierka mi się podoba. Mam nadzieję, że będzie jej tutaj więcej. A teraz tak, czterdzieści jeden osób, stary.
Ale wiesz,
Robimy to.
w tym momencie każdy ogląda odcinek i pisze komentarze, żeby było to pięćdziesiąt tysięcy.
A, żeby posprzątać te... <laughs> To, żeby ten syf poza... Nie, nie będę już go pokazywał. Nie będę go więcej pokazywał. Nie ma w ogóle takiej możliwości, stary. I teraz tak, co nam wylosuje za gierkę? Jeśli wylosuje nam to pójście w górę po slajmie, to ja odpadam. To ja wtedy odpadam.
<laughs>
To ja wtedy nie ręczę za siebie i uwaga, trzy.
Co to będzie? O nie!
O stary, ja w tym... No nie.
<laughs> To jest ciężkie!
Nie, nie, no ja nie mogę w drugiej gierce odpaść, stary.
<laughs>
No nie mogę, no. Dobra, jakieś rady. Na pewno na środku. I co jeszcze?
E, tutaj są rady takie, że e, uważaj na te takie...
Bo to się walce będą kręciły, no i...
Tak, ale one się wszystkie... Jeden się kręci w tą stronę, drugi w tą.
Tak, tak, rozumiem.
Odwrotnie. I tutaj musisz uważać i patrzeć, gdzie, gdzie idą ludzie. To jest naj, najbardziej ci radzę patrzeć.
Aha.
Ale tutaj trzeba też uważać na te przerwy. Te przerwy są po prostu moim zdaniem najgorsze.
No tak, właśnie, właśnie teraz tak trochę biegam po takiej.
No. I tutaj trzeba naprawdę uważać i zmieniać szybko te walce. Te, oj, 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 mam...
No.
Ja chłopie, ledwo co mnie przeżyłem. Dobra.
Dobra, żyję jeszcze.
Ja mam li... O, jest, jest, ja jeszcze żyję.
Ej, stary, osiem wyeliminowanych, no to już połowa.
Jeszcze się trzymam. O nie, ja już mam przypał. Ja już mam... Jest, trzymam się! W ostatniej sekundzie się złapałem.
Dobra, dziewięciu jest. Okej, stary, robimy to.
Dobra. Dawaj, dawaj, robimy to. Jeszcze, jeszcze troszeczkę. I będzie dobrze, jeszcze troszeczkę.
Stary, stary, no jeszcze, jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek, stary.
Tak.
Ej, dawaj, no.
Jeszcze kawałek. No nie, odpadajcie ludziska. Ej, ale to jest strasznie wymagające w ogóle, tak wiesz.
Stary, zrobimy to. jedenaście. Stary, zrobimy to.
Strasznie to wymaga takiego myślenia, mi się wydaje, szybkiego.
Tak, tak, i koordynacji w ogóle tutaj.
Dobra, jedenaście. Dawaj, może damy radę teraz, damy radę.
O, stary.
Dawaj.
czternaście na szesnaście.
Dobra.
Jesteśmy obok siebie w ogóle.
Dobra. Chłopie.
piętnaście na szesnaście, stary.
Jeszcze jedna osoba, no niech ktoś przy...
Tak!
Jest! Mamy to! <laughs> Jest! Dałeś radę?
Robimy to! Tak, tak, tak.
Elegancko.
Stary, no to czekaj, jak odpadło szesnaście, to zostało dwadzieścia pięć, dobrze liczę?
No. No, czyli jeszcze jedna, jedna rundka i będzie elegancko.
Nie, mniej zostało, dwadzieścia cztery, ej, dobrze.
Tak? dwadzieścia cztery. Dobra, czyli jeszcze jedna runda.
To pytanie, czy teraz będzie jeszcze jedna i finał, czy jeszcze dwie i finał?
Tak, jeszcze jedna i finał, na pewno, stary.
To jest dobre pytanie. O, stary, nie wiem.
Jestem więcej niż pewien.
Ej, robimy to!
Teraz, żeby tylko nie było tych takich obracających się.
Y, żeby, stary, nie było... Może być wszystko, tylko nie ten...
Nie! Ja tego nie chciałem! <laughs>
Czekaj. To? No nie!
No.
Przez to przegrałem w poprzedniej grze!
<laughs>
Dobra, to teraz udowodnię wszystkim, że to jest moja życiowa gra, stary.
To ja tego nienawidzę po prostu.
Dobrze wiemy, że nie przejdę, dobrze wiemy. Ale trzymajcie kciuki, teraz każdy pisze, czy się uda, czy się nie uda.
E, a znaczy tak i tak każdy pisze, bo pięćdziesiąt tysięcy komentarzy.
A tak, ale to pięćdziesiąt tysięcy ja nigdy nie miałem na żadnym z kanałów, na żadnym z filmów.
<laughs>
Nawet jak było dwa i pół miliona pod prancem, prankomateratem.
A ciekawe, czy tak po prostu można spamić, czy to będzie.
Ej, myślę, że nie. Myślę, że stary z dziesięć komentarzy na osobę i potem już YouTube blokuje.
No ale na dobrą sprawę to, to realne do zrobienia to jest.
Więc więcej niż dziesięć to nie piszcie, bo naprawdę, bo to już ja, YouTube może zablokować film chyba, tak mi się wydaje, wiesz? Naprawdę, nie żartuję, teraz nie żartuję, chyba naprawdę.
<laughs> Dobra, i teraz, teraz, oj, dobra.
Dobra, stary. Jedna jest wylaminowana, albo minuta i siedemnaście sekund.
On mi się wydaje, że on po prostu go wy... Oj, nie!
Dobra.
Uważaj, tam przez środek trzeba uważać.
Tak, zrzuci kogoś, super.
Jest! Dwóch, jeden, jeden spadł elegancko.
Cheater. Chyba cheater, bo wydaje mi się, że przeszedł przez ścianę.
Cheater był chyba, nie?
Typek, co stoi obok mnie.
Tak, mi tak samo się wydaje, bo... Y...
Ej, e, no to fajnie.
Ej, serio.
No to fajnie, byczku.
O nie, o nie, dobra, trzeba uważać.
Dobra, ja przeżyję. Okej, jeszcze pięćdziesiąt siedem sekund.
Ty, ale on ewidentnie przeskoczył przez ścianę, powiem ci.
Tak, tak. Jestem tego prawie pewien, stary.
Dobra, ktoś tam pospadał. Jest, spadła jeszcze jedna osoba teraz.
Dobra.
Dobra, i teraz się raczej na początku trzymaj.
Okej, żyję. Ej, oni, oni mnie stary, oni mnie stary trzymają normalnie, wiesz.
Tak, tak, właśnie dlatego się trzymaj raczej na początku ci powiem.
Aha.
Bo wtedy z tym...
Dobra.
Oj, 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 oj. Bo z tym pędem możesz mieć wtedy lipę i będzie problem.
Dobra. Ta, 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 ta.
Dobra, i teraz dajemy radę.
Nie!
I się zaczyna szybko. Nie! O nie!
Nie!
O chłopie, na styk!
Nie! Okej, żyję.
Dobra.
Stary, ledwo.
Jestem.
No, trochę na farcie, słuchajcie, to było, co teraz zrobiłem.
Ta, no. To jest... I teraz się zaczyna szybko.
dwadzieścia sekund, stary.
I teraz będzie speed.
I co mam robić? Co mam robić?
Speed! Na początku, jak najbliżej przodu.
Aha.
Jak najbliżej przodu.
A to się nie będzie potem ruszała nasza platforma?
Nie, nasza platforma się nie rusza. Tylko jak najbliżej...
osiem sekund.
To jest coraz szybsze, chłopie. I zobaczysz.
Stary.
Teraz... O nie, oni mnie chwytają!
cztery, trzy, tak, udowodniłem, że to robię.
Dawaj, mamy to!
Stary, mamy to! I czternaście osób zostało.
Jest!
Ej.
Ty, chyba nie będzie finału.
Jak to nie? A, że jeszcze jedno.
Za dużo osób.
Ej, stary, dobrze nam idzie.
Poniżej dziesięciu musi być.
Dobrze nam idzie. Dobrze nam idzie.
No.
Ta bluza daje szczęście w Fall Guys po prostu.
<laughs>
Założyłem ją pierwszy raz od miesiąca i daje szczęście.
Ta, patrz.
Stary, robimy to.
Pięć, a nie, dziesięć! Mam finał, finał, finał.
dziesięć i jesteśmy obaj w finale, stary. Obaj jesteśmy w finale.
Jest finał.
Myślisz, że się nam uda?
No. Chłopie, chociaż jednej osobie.
Błagam, chociaż pierwsza trójka, stary.
No, i to już będzie idealnie. Tylko teraz pytanie, jaki finał?
Teraz będzie gierka, której ja na pewno nie umiem.
<laughs> O nie!
O, y, czy ja, czy ja właśnie to wykrakałem?
Ej, ja ci powiem tutaj. Byłeś kiedyś tutaj, czy nie?
O, tak, raz tak.
Dobra, tutaj trzeba uważać tylko też te...
Tak, są dwa walce. Jeden cię uderza od góry, jeden od...
Tak, i te platformy się niszczą. Widziałeś u mnie na kanale.
Dziewięć osób. Aha.
No, więc pamiętasz, bo dochodzi, że dziewięć osób musi być wyeliminowanych.
Dziewięć osób. Aha, tak.
Więc wiesz, musisz uważać. Tylko teraz tak, pytanie, gdzie się platforma zacznie niszczyć? Musimy zostać na tej platformie, która będzie do samego końca.
Tak, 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 tak. Tam się gdzieś z tyłu psuje, to tam nam nie grozi póki co.
Okej. Dobra, więc elegancko, żeby nas to po prostu nie odgrodziło od siebie.
Aha.
Bo jak odgrodzi, to będzie... Oj!
O, moja się ruszała.
I teraz, dobra, i teraz pytanie, czy jesteśmy na tej szczęśliwszej stronie, czy na tej gorzej szczęśliwszej?
Gorzej szczęśliwszej. O nie!
Dobra, przegraliśmy, przegraliśmy.
O stary, przegraliśmy, ta.
Tamci mają... Dobra, może, może spróbujemy to przeskoczyć, dawaj. Ja bym to spróbował, albo się nie da? Nie wiem.
O stary, nie no, mamy przypał.
No dobra, dawaj, ja próbuję!
Nie da się! Nie da się!
Nie, stary, ale eliminy... O kurczę, jesteśmy...
Ale przypał!
Czyli nawet nie byliśmy w pierwszej piątce, stary.
Piąty na pewno byliśmy.
Nie, bo pięć lat... No, nie wiem, stary, czekaj.
Pięć na dziesięć, chłopie, byliśmy.
No nie, stary, bo teraz zostało ich pięć. Zostało ich pięć.
Okej, no to dobra, czyli szósty i siódmy.
No nie! Dobra, to jeszcze zagrajmy wobec tego jedną. No i moi drodzy, doczekaliśmy się. Nawet, słuchajcie, mogę wam powiedzieć, że teraz wygra. Nie, no dobra, co ja będę gadał? <laughs> Dobrze wiemy, że będzie ciężko.
Ty, a ty teraz mówisz, że ten, że nie wygrasz, a to cyk pierwsze miejsce.
Jestem, o, jestem stary jako pierwszy.
No to tutaj ci powiem, musisz uważać, ale dasz radę, bo to jest skillowa, to jest skillowa gierka.
Dobra, stary, damy radę. Dobra, stary, robimy to.
To jest ewidentnie, tutaj trzeba mieć skilla.
Okej, już się wywróciłem, stary. Już się wywróciłem pięć razy.
Ale to nie, nie martw się.
No nie, prze, prze, przepchnął mnie. No ej, oni mnie tak popychają, że to jest stary żart.
Dobra, ale dasz radę, trzymam kciuki. W ogóle radzę ci lecieć tam, gdzie to się zamyka, bo to trzeba tak wyczuwać.
Tak, ja właśnie, stary, tak robię.
No, bo...
Ty, no. No nie, stary, popycha, popycha mnie.
Dobra. Tutaj będzie lipa z tym glutem. Oj, tu będzie wielka lipa.
O, stary. Mi nie chce się...
Co?
Lol, przejście mi się nie chciało.
Dobra, glut mamy.
No co jest? Ej, stary!
Gluta mamy.
Mi przejście się nie chce ruszyć.
Dawaj szybko! Szybko trzymam kciuki.
Ej, stary, ja jestem osta- Jestem jako ostatni. Nie wierzę w to.
Oj.
<laughs>
Ja się dostałem.
Nie wierzę w to, stary, ja naprawdę czekałem na to przejście przez dwie i pół godziny.
<laughs> A wiem.
Dobrze, słuchajcie, tamta runda to był wypadek przy pracy. Wiecie, najlepszym się zdarza. Najlepszym. Za to słuchajcie, to tego nie umiem, ale pokażę wam, że to przejdę.
Ta. <laughs>
Słuchajcie, bo nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystko jesteś w stanie zrobić, jeśli jesteś odpowiednio dobrze nastawiony. Jeśli twój mindset mówi ci, że wygrasz, bo jesteś zwycięzcą.
A co to jest mindset?
No, nastawienie takie w głowie, psychiczne.
A, że tak głowa, mózg.
A jako, ja jestem ostatni, widzicie?
Ja też, po, obok ciebie.
Eee, biednemu piach w oczy, czy coś takiego.
Dobra, i szybko, chłopie, szybko, szybko.
A i tak pokażę wam, że to wygram, słuchajcie.
Szybko, tutaj musisz być szybki. Bo z tym pędem będzie beznadziejnie.
Stary, jestem najszybszy w tej grze. No nie, już spadłem. <laughs> O nie, stary.
Oj, uważaj, uważaj, naprawdę.
O, stary. Nie, to, to jest przegrana giera. To jest...
Tutaj trzeba... Oj, jest! Dobra, ale co?
Dobra.
N- moim zdaniem dasz radę jeszcze nadgonić.
Nie no, stary, oczywiście, że dam. Już jestem na drugim etapie.
Dobra, ja trzymam kciuki oczywiście.
Oni się tutaj spadają, zrzucają. Stary, dobra.
Ta, bo to do, do... O, jestem koło ciebie, pozdro.
Nie mamy jak tego, stary, przejść, bo oni cały czas tam będą to bagować.
No. Ale oni będą spadać, oni, oni nie, przecież to jest głupie to, co teraz robią. O, okej, teraz, dawaj szybko.
No ta, o, dobra. No nie, nie da rady, stary.
No, serio?
Ty, no naprawdę, czy my możemy przejść?
<laughs> No.
Ej, chwila, no poważnie. O, dobra, dawaj, dawaj teraz.
No dobra, teraz, dawaj, dawaj, jesteśmy, mamy to.
Dobra, na górę szybko wchodzę.
Dobra, i teraz po lewej, po lewej, po lewej.
Ja idę, stary, po prawo.
Ojej, a ja spadłem, nie wskoczyłem ani po lewej, ani po prawej.
Dobra, jestem w kolejnym, jestem na kolejnym. Ej, ale jeszcze nikogo nie ma na końcu, to jest ciekawe.
Okej. Dobra.
To jest naprawdę ciekawe. Dobra, lecę na kolejną platformę.
No, i to jest mega ciekawe. Ty, ale powiem ci, tam już pod koniec są, już, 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 już jeden ziomek stoi tam pod koniec.
Dobra, dobra, pewnie jakiś cheater, czy coś takiego.
Tak, ale w ogóle dużo jest cheaterów w tej grze, tak mi się wydaje.
Dobra, kolejny poziom, stary. Jestem na przedostatnim poziomie, albo nawet na ostatnim.
Mhm.
A tak, cheaterów to jest całkiem sporo.
Serio?
No.
Wyprzedziłeś mnie i to o wiele mnie wyprzedziłeś. O nie! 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 Pod sam, pod samym checkpointem się wywaliłem.
Dobra, stary, mi naprawdę idzie.
O chłopie.
Nie, no nie żartuję, ziom. Stary, ja jestem na końcu.
A ja mam lipę.
Jestem na końcu.
Ja mam straszną lipę.
Stary, trzynasty, czternasty.
No! Co jest?
Jaki pech mam, chłopie!
Szesnasty.
Ja w ogóle...
Szesnasty!
O, ja przegrałem chyba, bo ja w ogóle nie mogę przejść.
Nie, nie, no błagam, stary, dawaj, dawaj, ja cię zaraz wyspektuję.
Dobra, trzymam kciuki. Trzymaj kciuki.
Czekaj, gdzie ty jesteś, stary?
Dobra.
Nie mogę cię znaleźć.
Ja jestem na samym końcu, chłopie. Moim zdaniem jest już bez szans dla mnie.
Nie, no błagam, byczku.
No ale naprawdę.
Widzę cię.
Ich jest za szyb...
Stary, dasz radę jeszcze.
za dużo tam.
Jeszcze dziesięć osób ponad, stary, piętnaście.
dziesięć, no chłopie, nie ma szans, nie ma szans.
Nie, stary, teraz fokus. Teraz fokus i bez w ogóle spadania to robisz.
Dobra, full focus.
Dawaj, na to żółte, cyk, jest.
Dobra. Oj, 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 przypał, no nie, ludziska.
No. O, osiem osób. Stary, dasz radę.
Lipa, lipa, lipa.
Osiem osób.
No zobacz, co się dzieje.
Byczku, robisz to.
Patrz, co się dzieje.
Lecisz.
Ale patrz, co się dzieje, nie da się.
Lecisz, ziom. Czemu ty nie biegasz? Czemu nie? Ten.
No bo nie da się, no jak mam tam skoczyć?
Nie, no trzy osoby, stary.
No nie da się, chłopie, teraz dopiero da się.
No ma... Teraz.
No widzisz.
O nie, dobra, ale ja uratuję honor naszej drużyny, stary.
Będę komentować.
Pierwsza, wiesz, ja też w, pierwsze, w poprzedniej nie przeszedłem, tak?
Tak. <laughs> No.
Każdemu się zdarza. No nawet, nawet y, baronowi y, Fall Guys y, Bobo Games, y, dokładnie.
Tak, yy, po, po, polecam bardzo serdecznie.
A wy już subskrybujecie kanał Bobo Games?
Jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie pod tym odcinkiem.
Tak, bo tam na przykład jest Fall Guys z Saberką, więc polecam.
O. Jest.
Dobra, kolejna giereczka.
I to epicki.
Ech, stary, jestem dobrej myśli.
<laughs> Oby ci się trafiło to wpadanie, jak te, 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 o to, co było. Takie te kółeczka.
E, oby mi się trafiły, stary, y, piłka nożna. O, piłkę nożne to ja bym dał.
O nie, to lipa.
Albo te takie y, płytki żółte. No, to też jest dobre. Zobaczymy, słuchajcie. Trzy, dwa, jeden i...
Kodzik powtarzalny też jest spoko.
O!
O, to lubisz.
No to przed chwilą na tym odpadłem.
<laughs>
<laughs> Ale akurat to lubię, naprawdę. Ja nie mam z tym problemu.
Ale wiesz, tutaj musisz strasznie uważać, po środku biegnij, po środku.
Tak, ja już się nauczyłem.
W środku wymień.
Ewidentnie po środku.
Bo, bo te po prawej i lewej mogą się nie otworzyć.
Środkowe są lepsze. No. Avoid the moving doors uh, and race to the finish line. Okej, dobra, wszystko wiadomo. Jestem po lewej, jestem po lewej.
Dobra, ja teraz ci... Bo jesteś po lewej stronie?
Po lewej środkowy rząd.
Okej, widzę cię.
Dobra, lecę środkiem, stary.
Dawaj, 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 Ameryka, trzymam kciuki.
Dobra, przeskoczone, cyk.
Dobra.
Teraz idealnie się, stary, wbije. Tutaj, cyk, drugi przeskoczony.
Cyk, poszło.
Dobra. Okej, cyk, trzeci przeskoczony. Jedziemy, stary.
Elegancko, teraz środkiem.
Elegancko. Naprawdę, stary, elegancko.
Środek, dobra. Poczekaj.
Okej, przeskoczony. Dobra, jedziemy, stary.
Cykan.
Jedziemy. Jest cyken z pyken zrobiony, naprawdę.
No, w ogóle ziomeczek przed tobą podobnie wygląda. Oj, uważaj.
Aha. Dobra, przeskoczony.
Dawaj. Teraz. I teraz szybko, chłopie, szybko, bo już ich jest naprawdę sporo.
Okej, przerzucił mnie, ale...
Po lewej, po lewej bardziej. Przyspiesz. Szybko!
Oj nie, ale nie fart!
No co? Co to było?
Ale stary nie... Ty, ja w złą stronę!
Serio? O nie, Abera.
Ja cię kre... Nie.
E, czy ja słyszałem, <laughs> że ty to lubisz?
Eee...
<laughs>
Czy to, eee, słuchajcie, ja wam powiem tyle. Eee, słuchajcie, moi drodzy, subskrybujcie kanał, to jest bardzo ważne, dlatego że każdego Jednego dnia macie filmy, więc subskrybujcie i dzwoneczkujcie i słuchajcie, takie bluzy, takie bluzy i takie plecaki na was czekają, słuchajcie.
Umyj też
E, czarne, białe, e, są Abra Team, są Bobo Team, słuchajcie, osiemnaście litrów, mała komora, większa komora, tu się zmieszczą książki, tu się zmieści woda, tu się zmieści strój na W F i słuchajcie, darmowa dostawa od stu czterdziestu dziewięciu złotych, takie bluzy, o, możecie mieć cyk, pyk, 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 no, e, E, tak, a ja teraz patrz, teraz patrz, ja wyłączam animację, teraz robię sobie w ten sposób i słuchajcie, widzimy się już jutro, subskrybujcie także kanał Bobo Games i jeżeli chcecie więcej Fall Guys, to oczywiście dużo łapeczek.
Chickens pickens.
Dobrego dnieczka, eleczko i pół!